Dzień dobry. Z okazji pierwszej rocznicy istnienia portalu PoBandzie chciałbym złożyć najserdeczniejsze gratulacje oraz życzyć dalszych sukcesów w publikowaniu tak rzetelnych artykułów w przyszłości. W szczególności chciałbym pozdrowić pana Łukasza i pana Wojtka, doceniając ich pełen profesjonalizm działania. Trzymam kciuki za dalszy rozwój portalu. Pozdrawiam serdecznie, Marek Grzyb, prezes Stali Gorzów.
Witam, to Piotr Baron. Pozdrawiam wszystkich czytelników PoBandzie.
Hey PoBandzie, it's Mathias Nielsen here. Congratulations on your first year and hope to see you next season. See ya.
Cześć, mówi Martin Vaculik. Pozdrawiam wszystkich czytelników PoBandzie. A życzę wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, pierwszej rocznicy i życzę wszystkiego dobrego i do zobaczyska w sezonie 2020. Pozdrawiam.
Chciałbym całemu portalowi PoBandzie.com.pl złożyć najlepsze życzenia z okazji pierwszych urodzin. Dużo ciekawych tematów, udanych artykułów, no i tych kliknięć, żeby było coraz więcej, ciągłego rozwoju i do zobaczenia na żużlowych torach. Pozdrawiam, Szymon Woźniak.
Siemka, cześć, z tej strony Dominik Kubera, pozdrawiam wszystkich czytelników PoBandzie.
Hey everyone, this is now the first year anniversary for PoBandzie. Because of that, I want to wish all the readers and viewers a Merry Christmas and a Happy New Year. See you everybody in the new season.
Hej, tu Bartek Smektała, pozdrawiam wszystkich czytelników PoBandzie.
Siema, z tej strony Michał Gruchalski. Chciałbym pozdrowić wszystkich czytelników serwisu PoBandzie.com.pl.
Siema PoBandzie, it's Thompson. Congratulations with your first year and greeting to all the followers. See you all next season.
Witam, jestem Emil Sajfutdinow, pozdrawiam wszystkich czytelników PoBandzie.
Cześć, z tej strony Daniel Kaczmarek. Gratuluję pierwszego roku działalności portalu PoBandzie oraz do zobaczenia w sezonie 2020.